Witam wszystkich serdecznie. W tym filmie odpowiem na pytanie, które zadał jeden z moich uczniów. Aby pokazać pytanie, najpierw spójrzcie, że ten film nagrywam drugiego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, data jest widoczna w prawym dolnym rogu. Oraz że mam pomiar z dnia trzydziestego lipca. Pytanie brzmi, dlaczego nie mogę zmierzyć mikroorganizmów? Przejdźmy teraz do analiza, potem test, a tutaj mamy część dotyczącą mikroorganizmów. Przechodzimy do wyboru, klikam tutaj na obrazku, ale nie pozwala mi zmierzyć mikroorganizmów. Jakie jest wyjaśnienie? Wyjaśnienie jest takie, że żeby zmierzyć mikroorganizmy, można to zrobić tylko przy aktualnym pomiarze, przy pomiarze z dzisiejszego dnia. Dlatego nie możemy mierzyć mikroorganizmów przy daty poprzedzające moment, w którym dokonuję pomiaru. Zawsze mierzymy od teraźniejszości. A zatem, spójrzmy, jesteśmy w dniu drugiego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dlatego przeprowadzimy pomiar. Przejdźmy teraz do sekcji pomiarowej. Znajdujemy się w miejscu z mikroorganizmami. Wybierzmy jednego, dwa, jeden, trzecie, klikamy na obrazek i to pozwala nam na przeniesienie mikroorganizmów w tej części. Mogę zrobić dwie rzeczy. Mogę zmierzyć za pomocą badań, poprzez badania naukowe, albo mogę kliknąć tutaj i zmierzyć oraz automatycznie przeprowadzić jedną terapię lub pięć terapii. Mamy dwie możliwości. Pokażę ponownie wcześniejszą datę, żebyście zrozumieli, że niemożliwe jest zmierzenie mikroorganizmu z oceny przeprowadzonej w poprzednich dniach. Oto mamy kolejny z pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przechodzimy do analizy. Umieszczamy test, wybierzemy tutaj około dwóch mikroorganizmów, ale to też nie pozwala nam mierzyć. Wykorzystam jednak okazję, żeby pokazać inne ciekawe rzeczy. Inne interesujące aspekty pomiaru mikroorganizmów. Na przykład, jeśli chcemy mierzyć mikroorganizmy, zauważcie, że mamy ogólną listę i schodzimy na dół i zawsze musicie sprawdzić numer znajdujący się na dole. Spójrzcie, tu jest dwieście trzydzieści jeden i tutaj nie ma mikroorganizmów. Oznacza to, że nie ma mikroorganizmów i musicie kliknąć typ badania, a żeby znaleźć mikroorganizmy, znajdują się one w opcji najniżej położonej. W górnej też nie, spójrzcie, normalne, przejdziemy do normalnego, zejdziemy na dół i zobaczycie, że są tam niektóre chromosomy, organel, ciało, ale nie ma mikroorganizmów. Aby zmierzyć mikroorganizmy, trzeba wybrać odpowiedni typ badania, co jest istotą nauki.
I to pozwala, gdy zejdziemy na dół, na końcu pojawi się lista mikroorganizmów. Aby je znaleźć, najłatwiejszym sposobem jest sortowanie alfabetyczne. Jeśli kliknę sortowanie alfabetyczne, to pozwala mi na przykład znaleźć wszystkie, wszystkie kandydatury. Przejdźmy wyżej i przejdźmy do liter B, C, gdzie pojawiają się wszystkie kandydatury. I to pozwala na przykład zaznaczyć wszystkie kandydatury. Następnie muszę kliknąć tutaj w zaznacz i w ten sposób mogę przeprowadzić jedną terapię lub pięć terapii na tej liście kandydatów, albo mogę tylko przeglądać. W tym filmie chciałbym pokazać listę naszych grup na WhatsApp i powiedzieć Wam, że mamy grupy WhatsApp, w których uczestniczą nasi terapeuci. To otwarte grupy z udziałem osób mówiących po arabsku, polsku, niemiecku, bułgarsku, a także kilku terapeutów. Odpowiadamy na pytania w grupach WhatsApp. Zobaczcie, dostępne są w języku rumuńskim, hiszpańskim, niemieckim, francuskim, więc jeśli jeśli jesteście zainteresowani dołączeniem do tych grup WhatsApp, możecie do mnie napisać na mój WhatsApp, a ja was dodam. Jako warunek uczestnictwa w grupach proszę nie rozmawiać o polityce, religii ani nie wspominać o urządzeniach innych producentów, ponieważ wszystkie te grupy zostały utworzone przez producenta Singularity. W tych grupach WhatsApp uczestniczą terapeuci, którzy kupujemy urządzenia we wszystkich modelach tego producenta Singularity, a grupy WhatsApp zostały utworzone bezpośrednio przez producenta, co pozwala nam odpowiadać na ewentualne wątpliwości. Dla terapeutów zainteresowanych zaawansowanymi kursami mam kursy w ponad dwudziestu językach. Model Metatron, model Bioplasm, model Biophilia Tracker, a jeśli mówicie. Jeśli chodzi o jakikolwiek język, dowolny język, jeśli chcecie się dowiedzieć, czy mogę prowadzić kursy zaawansowane w danym języku, proszę pisać do mnie na WhatsApp, a odpowiem Wam. Czy możliwe jest prowadzenie zaawansowanych kursów w języku, którym mówicie? Pozdrawiam i życzę Wam miłego tygodnia.